Cześć Wam, witajcie serdecznie na moim kanale, tutaj Józek S Q dziewięć J J X. W dzisiejszym odcinku będzie znowu Barbórka. Wiem, wiem, towar trzeba dowozić, a do dzisiaj jeszcze nie wysłałem ani jednego kitu, ponieważ jeszcze nie złożyłem ich do końca. Natomiast chciałbym Wam dzisiaj pokazać modyfikację, jaką wprowadzimy do odbiornika Barbórka, tego nowego, który właśnie już praktycznie zaprojektowałem. Modyfikacja będzie polegała na wymianie już kultowego układu S A sześćset dwanaście, który jest stosowany właśnie w Barbórce, tej pierwszej wersji. Wymienimy go na coś bardziej dostępnego. Taki układ na pewnych portalach, na różnych porta-, portalach aukcyjnych osiąga dość wysokie ceny. Taki chip kosztuje około trzydziestu do czterdziestu złotych, ponieważ to jest układ w obudowie P D I P osiem. No więc to jest bardzo dobry układ. To jest bardzo dobry układ, ale odłożymy go na bok, ponieważ zastosujemy coś bardzo podobnego. Układ z tej samej epoki, więc będzie działał praktycznie tak samo. Również był stosowany w tego typu urządzeniach jak, e, e, radioodbiorniki i telewizory. Na pewno w radioodbiornikach był stosowany M C trzy trzy sześć dwa P. Tutaj są trzy mieszacze w środku. Trzy mieszacze, varicap nawet się znajduje w środku. Jest varicap, jest kilka innych elementów. Na tym można zbudować kompletny odbiornik radiowy, a nawet nadajnik. Zobaczcie, jest taki układ, jest taki transceiver, y, telegraficzny Aquarius, w którym jest właśnie zastosowany ten układ. Bardzo dobry zresztą. Zbudowałem przejściówkę, o której mówiłem w zeszłym odcinku. Link macie do tego odcinka tutaj. Zobaczmy. Przejściówka wygląda w ten sposób. Widzimy, zamontowany jest układ M C trzy trzy sześć dwa P w podstawce do S A sześćset dwanaście. Układ jest lekko zmodyfikowany. Teraz pewnie pomyśli, pomyśleliście, co to ma być? To jest przejściówka? Chyba nie coś takiego miałeś na myśli. No tak, nie coś takiego miałem na myśli. To jest prototyp. To jest prototyp, który musimy zbadać. Następnie z, następno, w następnej wersji Barbórki, tej Dual Band, o której mówiłem wcześniej, będzie zastosowany już układ M C trzy trzy sześć dwa P. Więc, y, nie będę nawijał więcej. Zaczynamy. Biały szum uspokaja dzieci, uspokaja też krótkofalowców.
Nie wiem, czy będzie mnie w stanie uspokoić, ponieważ nie wiem, skąd się wzięły te muchy tutaj. Jakby się któraś w kadrze pojawiła, to wybaczcie. To nie jest moja wina. Natomiast może też pohukiwać tutaj gołąbek, bo siada mi tutaj w oknie zaraz i denerwuje mnie, ale, ale gołąbki są pod ochroną, więc niech sobie pohukuje. Dzisiaj zajmiemy się analizą F F T. Nie wyłączaj tego filmu, nie, nie wyłączaj. Analizą F T, F F T sygnałów. Porównamy sobie odbiornik Barbórka z oryginalnym chipem S A sześćset dwanaście, Barbórkę z chipem M C trzy trzy sześć dwa P oraz fabrycznym transceiverem Yaesu F T osiemset siedemnaście. Zobaczymy, jak one działają. No oczywiście Barbórka może się, może wypaść nieco gorzej niż Yaesu, Yaesu, ale myślę, że to będzie fajne doświadczenie. Wykorzystamy do tego celu komputer. Nie będę wykorzystywał oscyloskopu, ponieważ nie każdy ma oscyloskop. Po drugie, komputer akurat w tym zakresie częstotliwości poradzi sobie lepiej. Każdy może sobie ściągnąć programy, które tu będę stosował, więc, y, będzie to takie doświadczenie, takie utylitarne dla każdego. Każdy będzie mógł je wykonać. wykonać. No więc zaczniemy, mm, od tego, w jaki sposób to zrobimy. Poprzez ten kabel dostarczę sygnał do komputera, nagram sobie część, y, tego sygnału, y, za pomocą programu i potem przeprowadzę analizę F F T. Zrobimy to na przykładzie odbiornika Yaesu F T osiemset siedemnaście. Popatrzymy, jakie ma widmo. Potem już nie będę Was zanudzał. Zrobię to samo doświadczenie na, y, Barbórce z dwoma tymi układami i pokażę Wam wyniki, więc wytrzymajcie do końca tego filmu. Ściszę sobie tutaj ten, ściszę sobie ten odbiornik teraz do zera. Podłączam sobie kabel. Podłączam sobie ten, ten kabel do wyjścia, do wyjścia słuchawkowego audio, słuchawkowego audio. Tu widzimy, mamy na komputerze program Audacity. Można go ściągnąć, tam link w, w opisie będzie na dole. Można sobie go ściągnąć z internetu, zainstalować. Jest zupełnie za darmo, więc fantastyczne narzędzie. Ten mikrofon jest podłączony do drugiego komputera i on tam też na Audacity jest, y, nagrywany ten dźwięk, więc ja zawsze go stosuję, to jest fajny program. Zwiększę sobie trochę poziom sygnału, tak żeby coś tutaj wchodziło do tego wyjścia, wyjścia mikrofonowego. Powiedzmy, że taki poziom sygnału będzie odpowiedni. No i teraz nagram próbkę tego sygnału, nagrywam. Kilka sekund wystarczy w zupełności, ale nagramy sobie na przykład z osiem sekund, zobaczymy, co tam się nagrywa. Ok, wyłączmy. Podsłuchajmy teraz, może tu ściszę, wyłączę to, żeby... O. Posłuchajmy teraz, co się nagrało.
O, taki szumek właśnie, uspokajający szumek. No i ok, teraz zaznaczam kontrol A i nacisk, klikam tutaj analizuj, narysuj widmo. Mamy widmo sygnału audio zanalizowane. Analiza F F T sygnału, proszę bardzo. Tutaj mamy, akurat jest zastosowane okno Hanninga. Rozmiar okna tysiąc dwadzieścia cztery próbki. Może nie będę się dzisiaj zagłębiał w, w szczegóły. Natomiast zwróćcie uwagę na te dwa piki, zaraz wam pokażę w innym programie bardzo ciekawą rzecz. Hmm, tutaj widzimy pasmo częstotliwości sygnału, który wychodzi z głośnika tak naprawdę, więc został obrobiony przez te wszystkie tory odbiornika i do naszego ucha dostarcza tylko to, co powinniśmy usłyszeć, czyli w tym wypadku częstotliwości od mniej więcej trzystu herców do dwa przecinek siedem kiloherca. Szerokość pasma dwa i pół kiloherca. Więc to, co jest powyżej tych częstotliwości dwa przecinek siedem kiloherca, powinno być tłumione, mocno tłumione, więc tutaj dalej na paśmie może pracować już następna stacja, ona będzie bardzo mocno stłumiona, miała sygnał, będziemy słyszeć bardzo stłumiony ten sygnał częstotliwości. Powyżej dwa przecinek siedem będą tłumione, dzięki temu my tej stacji nie będziemy słyszeć, albo będziemy bardzo słabo ją słyszeć, w zależności od tego. Dzisiaj są takie big guny, co ładują w anteny pół, pół kilowata, więc czasami ich słychać mimo wszystko, nie? Ale widzimy wyraźnie, że to działa właśnie tak, jak teoria wskazuje. Te dwa piki zaraz zobaczymy sobie jedny, jeszcze, jeszcze jeden fajny, ciekawy program, który Wam chciałem pokazać. No więc, jeżeli interesuje Was to, w jaki sposób można te an-, sygnały analizować, napiszcie mi tam na dole w komentarzach, to może rozwinę trochę tą tematykę F F T tutaj, ale na dzisiaj, w dzisiejszym odcinku to w zupełności wystarczy. Więc sygnał użyteczny od trzystu herców do trzech, do powiedzmy dwa przecinek siedem kiloherca, widzimy, to jest to, co tu się znajduje, o, w tym miejscu. Dobrze. W takim razie zapiszę to i pokażę Wam jeszcze jeden program, którym to można również zrobić. Zapiszę sobie sygnał, żebyśmy mogli potem wyeksportować tutaj. Żeby zobaczyć ten sygnał, można również zastosować inny program, na przykład bardziej krótkofalarski program. To był taki program do analizy sygnałów audio, a tutaj zobaczcie, mamy różne programy krótkofalarskie, na przykład e, F L D G. F L D G będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. To jest taki program, stary program do modulacji cyfrowych tak naprawdę. Za jego pomocą można by sko-, z-, wykorzystać go do pom-, do tej analizy F F T w taki prosty sposób. O, zobaczmy sobie, tu włączymy sobie Pojawia się nam wodospad, taki jak taki, o, o jakim kiedyś mówiłem w tym odcinku o S S B. Nie wiem, czy pamiętacie. Jeżeli nie widziałeś tego odcinka, zaglądnij tam koniecznie. O, tu sobie dajmy jakiś ten sygnał troszkę, żeby nam się pojawił, żeby coś było słychać. O, widzimy wyraźnie. Jest. Jest sygnał. Widać wyraźnie, że yy, czy, troszkę może tu zmniejszę ten poziom. O, zobaczcie. Zobaczmy. Tutaj mamy częstotliwości od zera herców do trzy, no do czterech kiloherców właściwie, nie? Można zobaczyć. Tu widzimy, że tu jest dość mocne tłumienie. Tam, gdzie jest bardziej niebiesko, to tam są niższe często, to tam, tam jest niższy poziom sygnału. Tutaj, gdzie jest żółto, to jest wyższy poziom sygnału. I tu są te dwa piki, o których mówiłem wcześniej. Tam mówiłem, żeby zobaczcie, zastanówmy się, pokażę wam. To są właśnie te dwa takie garbki. Jeden jest na jeden, na jeden kilohertz, a drugi jest gdzieś na, w okolicach dwóch kiloherców. No dokładnie, jeden kilohertz i dwa kiloherce. To są jakieś zakłócenia. Takie dwa garbeczki tam były na tym, na tym tutaj wam pokażę gdzieś to, to widmo w postaci obrazka. Tam były takie dwa garby. I to jest właśnie to. To jest właśnie to zakłócenie, które tam się cały czas pojawia, to takie piszczenie. Dobrze. Teraz zbadam Barbórkę i zobaczymy, jak Barbórka się zachowuje i przedstawię te trzy widma na jednym wykresie. W ten sposób będziemy mogli zobaczyć, jak zachowuje się nasz odbiornik. No więc zapraszam do podsumowania. Wyniki pomiarów przedstawiają się następująco. Wykonałem trzy niezależne pomiary. Jeden widzieliście, metodykę pomiarów pokazałem Wam na przykładzie Yaesu F T osiemset siedemnaście, natomiast dwa pozostałe pomiary robiłem już nie na wizji, żeby Was nie zanudzać, natomiast wyniki pomiarów Wam pokażę teraz. Zobaczmy na monitor. Tutaj mamy program Q T I Plot, mój ulubiony, w którym, w którym właśnie przedstawiam wyniki. Tutaj zobaczmy, mamy charakterystykę Yaesu F T osiemset siedemnaście. F T osiemset siedemnaście widzimy wyraźnie to, co Wam pokazałem wcześniej. Przepięknie tłumi nam częstotliwości w okolicach dwa kiloherca z hakiem, nie? dwa przecinek siedem tam wychodziło. Tu jest skala logarytmiczna, dlatego to tak wygląda. Widzimy wyraźnie, że, że to pasmo przenoszenia od trzystu herców to jest sto, dwieście, trzysta, odtąd, odtąd ładnie tutaj nam przenosi te częstotliwości. To są te dwa piki, o których mówiłem wcześniej. Tam były dwa takie zakłócenia, takie te, te piczki, takie kilohertz, kilohertz i dwa kiloherce. I to się tu nam ujawnia, zobaczcie, wyraźnie widać tam takie zakłócenie. Zresztą w tym sygnale słychać było takie piszczenie, takie właśnie, to, to jest to. Natomiast w przypadku Barbórki, no niestety w przypadku Barbórki te charakterystyki są dość płaskie.
Ja tak na ucho odnoszę, że ten S A sześćset dwanaście troszkę lepiej chodzi i to się ujawnia tym właśnie, że ten sygnał jednak tutaj przechodzi, jest trochę mocniejszy, natomiast powyżej tam kilku kiloherców, ale to nie są trzy kiloherce, nie? To nie są trzy kiloherce, to jest niestety, tu mamy powiedzmy w tym miejscu to jest ile? dwa, trzy, cztery, pięć, pięć kiloherców, sześć. Zaczyna nam delikatnie opadać ta charakterystyka, ale to jest bardzo delikatne opadanie, więc tutaj to tłumienie, ono trochę jest słyszalne, bo tu też jest skala logarytmiczna, nie? Natomiast jest na pewno słyszalne na ucho, ale widzimy, że niestety M C trzy trzy sześć dwa P to chodzi tu płasko kompletnie praktycznie, więc no więc niestety będzie trzeba coś wymyśleć, będzie trzeba zastosować dodatkowe rozwiązanie, ale to rozwiązanie jest tutaj, zobaczmy. To jest właśnie schemat Barbórki tej nowszej wersji trochę. To jest, jeszcze nie jest finalny schemat, bo jeszcze nie ma tutaj M C trzy trzy sześć dwa P, natomiast zastosowałem tutaj dodatkowo filtr audio dwa i pół kiloherca. On chyba, to chyba jest nawet trochę odgapiony filtr z projektu JUMA R X. Taki odbiornik z bezpośrednią przemianą częstotliwości. Tam jest bardzo ciekawy mieszacz zastosowany, taki analogowy multiplexer stosowany, taki scalony. Bardzo ciekawe rozwiązanie, naprawdę super to wymyślili. Tutaj mamy filtr audio dwa i pół kiloherca w układzie Salenki, więc on powinien sobie poradzić z tym. Takie filtry są bardzo wdzięczne, ponieważ to, są, to jest filtr aktywny ze wzmacniaczem operacyjnym i je można sobie łączyć kaskadowo, jeden za drugim. Każdy kolejny filtr nie wpływa na ten poprzedni, tak jak w przypadku normalnych filtrów R C na przykład. Więc można sobie te charakterystyki bardzo mocno ścinać, nie? No więc spróbujemy coś takiego zrobić, bo to powinno zadziałać. Powinno to spowodować, że ta charakterystyka tutaj, o, w obu przypadkach, czy to będzie S A sześćset dwanaście, czy M C trzy trzy sześć dwa P, ona powinna tutaj trochę bardziej być taka, no, powinna tutaj szybciej opadać. Więc powin-, może nie uda nam się uzyskać takiego efektu jak w Yaesu F T osiemset siedemnaście, nie? No. Ale może coś bliżej, blisko się, się uda zrobić. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. Natomiast spróbujcie sami po-, pobawić się tymi programami, bo naprawdę komputer to jest fantastyczne narzędzie, tylko trzeba wydobyć te programy, które tak naprawdę potrafią to robić. Programy to robią, my musimy potrafić to zrobić, bo program to będzie robił, co mu tam każemy. Natomiast człowiek w głowie musi mieć to, żeby mógł wykorzystać te komputery w naszym celu. No więc, yy, pobawcie się tak jak ja przed chwilą i do zobaczenia już niedługo. siedemdziesiąt trzy, trzymajcie się i do usłyszenia.